Znamy już drugiego beniaminka PKO Ekstraklasy na sezon 2025-2026. Ponadto poznaliśmy już komplet ekip, które powalczą w barażach o ostatnie miejsce do awansu. Zapraszamy Was na nasz magazyn. Tak wyglądał zestaw par 33. kolejki Betclic pierwszej ligi. W niej czekały nas choćby mecze Miedzi Legnica z Bruk-Bet Termalicą Nieciecza, czy też Kotwicy Kołobrzeg z Pogonią Siedlce. Pierwszy z meczów tej serii gier został rozegrany w piątkowy wieczór. W nim pewna udziału w barażach Wisła Kraków mierzyła się z niemającą już szans na utrzymanie Stalą Stalowa Wola. W szóstej minucie po raz pierwszy ruszyła Biała Gwiazda. Przed szansą stanął Duarte i ostemplował słupek skrzydłowy gospodarzy. Kilka chwil później odgryźli się goście, ale po strzale Zauchy na posterunku był Broda. Przed upływem kwadransa ponownie w ofensywie są Wiślacy. Do Rafała Mikulca zagrywa Baena, a boczny defensor spokojnie przyjmuje piłkę, po czym otwiera wynik rywalizacji. Wisła napoczęła rywala i faworyci zgodnie z planem prowadzili. W kolejnych fragmentach gospodarze kontynuowali ofensywę. W 34. minucie Duarte zagrał wzdłuż bramki, a niefortunnie tor lotu piłki przeciął Dawid Niepsuj, zaskakując własnego bramkarza. Czaił się za plecami obrońcy Angel Rodado i to wpłynęło na błąd gracza Stalówki. Wisła prowadziła 2-0, a sytuacja przyjezdnych pogorszyła się jeszcze przed przerwą, po tym jak Baenę sfaulował Edi Mehremić, za co doświadczony 33-letni były Wiślak obejrzał drugą żółtą kartkę i wyleciał z boiska. Po chwili z rzutu wolnego przymierzył Rodado i futbolówka po odbiciu od poprzeczki opuściła plac gry. W drugiej połowie grająca w przewadze Wisła dążyła do kolejnych trafień. W 59. minucie po strzale Rodado świetną, udaną interwencją popisał się Piekutowski. Z kolei 10 minut później po zagraniu Jarocha próba Zwolińskiego została zablokowana. Krakowianie podkręcali tempo. Po podaniu Carbo na wolne pole wyszedł Łukasz Zjawiński, opanował piłkę i podwyższył na 3-0. Dla snajpera Białej Gwiazdy to pierwsze trafienie w 2025 roku. W 81. minucie znów atakuje Wisła. Rodado rozszerza grę do Jesusa Alfaro, który idealnie dokręca piłkę, zdobywając czwartą bramkę dla swojej drużyny. 180 sekund później swoje trafienie chciał mieć także Rodado, jednak minimalnie chybił. Stalówka nie potrafiła przeciwstawić się Wiśle. W 88 minucie Duda podał do Tamasza Kisza, ten z łatwością zaciął rywala i pewnym strzałem pokonał Piekutowskiego. Kisz dołącza do Alfaro i jako zmiennik wpisuje się na listę strzelców. Na tym strzelanie w Krakowie dobiegło końca. Wisła rozbiła Stalówkę 5-0.
Sobotę na boiskach Betclic pierwszej ligi zaczęliśmy od kluczowego starcia w kontekście walki o utrzymanie, gdyż Kotwica Kołobrzeg podejmowała Pogoń Siedlce. W pierwszych fragmentach obie drużyny szukały swoich okazji. Po stronie Kotwicy daleko od celu był Faworow. Z kolei w Pogoni dogodną sytuację miał Szuprytowski, ale na posterunku był Kozioł. W 24 minucie na strzał z dystansu zdecydował się Kurowski, jednak zabrakło mu nieco precyzji. Tuż po ponad pół godzinie Kurowski wystąpił w roli podającego, uderzał Sadowski i Lemanowicz do spółki ze słupkiem uratował Siedlczan przed stratą gola. Na początku drugiej połowy ponownie bramkarza Pogoni sprawdził Sadowski i znów bez zarzutu spisał się golkiper biało-niebieskich. Przed upływem godziny gry jeszcze raz uderzał Sadowski, tym razem ponad poprzeczką. W 64 minucie przed wymarzoną okazją stanął Flis, ale jego uderzenie instynktownie sparował Kozioł. Po chwili jeszcze raz szczęścia szukała ekipa gości. Zza pola karnego strzela Krystian Miś i piłka ląduje w siatce. Był jeszcze w tej sytuacji rykoszet, który utrudnił interwencję bramkarzowi Kotwicy. Gospodarze nie podłamali się i dążyli do wyrównania. Po strzale Pereza po raz kolejny na posterunku był Lemanowicz. Kotwica ponowiła natarcie kilkadziesiąt sekund później. Ponownie tym razem zza pola karnego strzela Joshua Perez i zaskakuje bramkarza Pogoni. Zasłonięty był Lemanowicz i nie zdołał uratować swojej drużyny przed stratą gola. Pogoń rzutem na taśmę mogła odzyskać przewagę, ale Famulaka powstrzymał Kozioł. Arcyważny mecz dla układu dolnej części tabeli zakończył się remisem. Z Kołobrzegu przenosimy się do Warszawy, gdzie Polonia grała z notującym serię trzech kolejnych zwycięstw ŁKS-em. Już w pierwszej minucie swoją obecność na murawie chciał zaznaczyć najlepszy strzelec gospodarzy Zjawiński, ale jego strzał był zbyt lekki, aby zaskoczyć bombę. W kolejnych fragmentach niewiele się działo. Dopiero pod koniec pierwszej połowy Wzięk mocnym uderzeniem zatrudnił Kuchtę. Z kolei pod drugą bramką po uderzeniu Wegi musiał wyciągnąć się między słupkami bramkarz łodzian. Po zmianie stron obraz gry nie uległ zmianie. Na kwadrans przed końcem dobrą akcję ŁKS-u finalizował Sitek, jednak został zablokowany. W 88 minucie główkował Durmusz, ale mocno niedokładnie. Coraz więcej wskazywało na bezbramkowy remis. W doliczonym czasie Sitek wyłuskał piłkę spod nóg rywala, następnie w tempo zagrał do Marko Mrwaliewicza, a napastnik gości nie zmarnował nadarzającej się okazji. Radość przyjezdnych, którzy w 95 minucie wychodzą na prowadzenie. Polonia mogła jeszcze doprowadzić do wyrównania, jednak nie dopuścił do tego dobrze dysponowany Bomba i ostatecznie 3 punkty powędrowały na konto ŁKS-u. Czas na wizytę w Łęcznej. Tutaj Górnik mierzył się z Wisłą Płock. Pierwsza warta odnotowania okazja nadeszła w 12 minucie, ale świetnie interweniował Gradecki. W 23 minucie szybko starają się operować piłką goście. Po dośrodkowaniu Nastazicza futbolówka dociera do Salwadora. Ten przytomnie odgrywa do Łukasza Sekulskiego, który na raty pokonuje Pindrocha.
Dla doświadczonego napastnika to trafienie w trzecim meczu z rzędu. Odpowiedź Górnika nadeszła po ponad pół godzinie. Przebojowo środkiem przedzierał się Fryderyk Janaszek, po czym mocnym uderzeniem zaskakuje Gradeckiego. Świetnie zrobił to młody zawodnik Łęcznian i mieliśmy 1-1. Nafciarze zaatakowali w drugiej odsłonie. W 50. minucie Salvador posyła miękkie podanie do Dominika Kuna, a ten uderza bez zastanowienia, dzięki czemu Wisła odzyskuje prowadzenie. Błyskotliwa akcja Płocczan sprawiła, że Górnik ponownie musiał odrabiać straty. Górnicy nie załamywali się takim obrotem spraw. W 75. minucie groźnie zrobiło się pod bramką gości, ale ostatecznie Orlik uderzył mocno niecelnie. Wchodzimy w doliczony czas gry. Jeszcze raz atakuje Górnik. Masar zagrywa piłkę wzdłuż bramki, ta dociera do Przemysława Banaszaka, a ten nie zwykł marnować takich okazji. 15. gol w sezonie 28-letniego snajpera sprawił, że mecz w Łęcznej zakończył się remisem 2-2. Niedzielę na pierwszoligowych boiskach zaczęliśmy w Grodzisku Wielkopolskim. Warta Poznań, która już na pewno pożegna się z zapleczem PKO Ekstraklasy, grała z wciąż niepewną utrzymania Odrą Opole. W pierwszym kwadransie przyjezdni mogli napocząć rywala, ale po rzucie rożnym i próbie Purzyckiego Wartę przy pomocy słupka uratował Przybylak. Po ponad kwadransie z natarciem suną poznaniacy. Piłkę przejął Filip Waluś i płaskim uderzeniem pokonał Abramowicza. Świetne, precyzyjne uderzenie i Warta prowadziła. W 28 minucie mogło być już 2-0, jednak główka Wojcinowicza trafiła wprost w słupek. Odra za odrabianie strat chciała się zabrać od razu po zmianie stron. W 55 minucie tuż obok bramki uderzył Przykryl. Z kolei w 75 minucie po mocnym strzale Dudzińskiego świetną paradą popisał się Przybylak. Bramkarz Warty miał pełne ręce roboty, gdyż chwilę później po raz kolejny popisał się doskonałą paradą. Odra kontynuuje natarcie, po rzucie rożnym dochodzi do zamieszania w szesnastce i znów obronną ręką wychodzą poznaniacy. Warta przetrwała trudne momenty i mogła podwyższyć prowadzenie, jednak strzał Walusia złapał Abramowicz, natomiast próba Firleja minimalnie minęła bramkę. Warta, mimo braku szans na utrzymanie, sięgnęła po 3 punkty. W drugiej z niedzielnych gier pewna awansu Arka Gdynia podejmowała GKS Tychy. Starcie dwóch najlepszych drużyn w 2025 roku w Betclic pierwszej lidze obie ekipy zaczęły ofensywnie. W trzeciej minucie obok słupka uderzył Błachewicz. Przed upływem kwadransa błąd w wyprowadzaniu piłki popełnili Tyszanie. Oliveira błyskawicznie podał do Tornike Gaprindaszwilego, który pewnym strzałem trafił do siatki. Gruzin bezwzględnie wykorzystał błąd gości i Arkowcy prowadzili. GKS zabrał się do odrabiania strat. Tutaj widzimy widocznie niedokładne uderzenie Rumina. Kilkadziesiąt sekund później przyjezdni mają rzut rożny. Dochodzi do zamieszania w polu karnym, a najlepiej odnajduje się tam Marko Dijakowicz i skuteczną główką wyrównuje stan rywalizacji.
W 34 minucie w ofensywie są Tyszanie, ale po strzale Rumina na linii strzału stał Marcjanik. 120 sekund później z mocnym strzałem Kiblingera poradził sobie Węglarz. Otwarty ofensywny mecz w Gdyni. W 40 minucie z akcją suną Gdynianie. Do bezpańskiej piłki przed polem karnym dopadł Mark Navarro i potężnym uderzeniem pokonał Łubika. Arka ponownie była na prowadzeniu. Na początku drugiej połowy ponownie drogi do wyrównania szukają zawodnicy GKS-u. Po starciu z CDB w polu karnym pada Stangret, a sędzia wskazuje na 11 metr. Pewnym egzekutorem rzutu karnego okazał się być Julius Erthaler i ponownie w Gdyni mieliśmy rezultat remisowy. W kolejnych fragmentach obie drużyny starały się przechylić szalę zwycięstwa na swoją stronę, ale brakowało ostatniego podania. W 89 minucie celnie uderzył Vitalucci i pewnie interweniował Łubik. Emocjonujący pojedynek w Gdyni zakończył się remisem 2-2. Z Gdyni wędrujemy do Pruszkowa. Znicz, który ostatnio rozbił Stalówkę, tym razem grał z inną ze Stali, Stalą Rzeszów. W 24 minucie odważnie ruszyli gospodarze, Moskwik świetnie dograł w pole karne, a wykorzystał to Adrian Kazimierczak. Dla 20-latka to drugie trafienie w tym sezonie. W 33 minucie mogło być już 2-0, dobrze przedzierał się Mateusz Karol, ale trafił tylko w boczną siatkę. W 37 minucie po raz pierwszy sprawdzony został debiutujący w bramce Znicza 18-letni Napieraj, gdy z ostrego kąta drogi do celu szukał Warczak. W drugiej połowie stalowcy szukali okazji do wyrównania. W 69 minucie doszło do nieporozumienia w szeregach pruszkowian, a futbolówkę do siatki z bliska wepchnął Michał Musik. Ostatecznie jednak po analizie VAR trafienie to zostało anulowane. W 83 minucie jesteśmy pod bramką Stali. Trochę przypadku było w tej akcji, ale ostatecznie błyskotliwą asystę notuje Majewski, a mocnym uderzeniem na 2-0 podwyższył Wiktor Nowak. Dla 20-latka to siódme trafienie w tym sezonie. W Pruszkowie więcej bramek już nie padło i Znicz ograł Stalowców. Dwa ostatnie mecze 33. kolejki zostały rozegrane w poniedziałek. Najpierw zaglądamy do Głogowa. Chcący przypieczętować utrzymanie Chrobry gościł Ruch Chorzów. Już w pierwszej minucie gospodarze starali się zaskoczyć niebieskich, ale nie trafił w bramkę Mazur. Pod koniec pierwszego kwadransa ruszyli chorzowianie. Z piłką przedzierał się Kozak, przypadkowo dopadł do niej Mezgrani i trafił w samo okienko. Uderzył bez zastanowienia pomocnik chorzowian, dając prowadzenie swojej ekipie. W 27 minucie powinno być już 2-0 dla Ruchu, gdyż po błędzie Chrobrego wymarzoną okazję miał Kozak, ale futbolówka po odbiciu od słupka opuściła plac gry. Co się odwlecze, to nie uciecze, gdyż w 38 minucie w polu karnym powalczył o pozycję Miłosz Kozak, opanował piłkę i z bliska podwyższył wynik. Sytuacja Chrobrego nie wyglądała najlepiej, ale po przerwie gospodarze zabrali się do roboty. W 67 minucie po miękkiej wrzutce w szesnastkę tor lotu piłki przedłużył Mazur, a całość uderzeniem głową zamknął Patryk Szwedzik.
Głogowianie odzyskali nadzieję na korzystny wynik. W 87 minucie idą za ciosem zawodnicy Łukasza Becelli. Tym razem zgrywa piłkę Lebedyński, opanowuje ją i uderza świetnie Mateusz Lewandowski i ogromna radość Chrobrego, który odrabia straty. Ruch wypuścił dwubramkowe prowadzenie, a ostatecznie w Głogowie więcej goli już nie padło i spotkanie zakończyło się remisem 2-2. Taki wynik oznacza dla Chrobrego utrzymanie w Betclic pierwszej lidze. Równolegle z meczem w Głogowie zaczęło się spotkanie w Legnicy, gdzie Miedź grała z Bruk-Bet Termalicą Nieciecza. Słoniki już przed pierwszym gwizdkiem wiedziały, że mają pewny awans, stąd też gospodarze przy wejściu na boisko przygotowali dla nich szpaler. Po rozpoczęciu spotkania Niecieczanie jeszcze raz chcieli udowodnić, że należy im się wypracowane już miejsce w PKO Ekstraklasie. W 8 minucie Strzałek zagrał w kierunku Zapolnika, który przyjął piłkę, po czym oddał efektowny, ekwilibrystyczny strzał. Specjalista od pięknych goli i przewrotek Kamil Zapolnik jeszcze raz potwierdza swoje umiejętności. Przyjezdni nabierają rozpędu i jeszcze w premierowym kwadransie ponownie atakują. Świetnie przymierza Damian Hilbrycht i mamy 2-0. Idealnie dokręcił piłkę obchodzący tego dnia urodziny zawodnik Bruk-Bet Termaliki Nieciecza i Wrąbel nie miał nic do powiedzenia. Miedź otrzymała dwa bolesne ciosy, ale nie zamierzała się załamywać. Jednak w 17 minucie w niezłej sytuacji spudłował Bochnak. 4 minuty później legniczanie wykonują rzut rożny i skuteczną główką popisuje się Jan Leończyk. Dla 23-letniego zawodnika to premierowa bramka na pierwszoligowych boiskach. Miedzianka chciała pójść za ciosem, ale to goście wyprowadzili kolejny cios. W 37 minucie w pole karne świetnie zacentrował Hilbrycht, a skuteczną główkę zanotował Zapolnik. Dublet napastnika ekipy z Niecieczy i było 3-1. Goście nie zamierzają zwalniać tempa. W 43 minucie na strzał z dystansu decyduje się Krzysztof Kubica i jesteśmy świadkami kolejnego bardzo ładnego gola w Legnicy. Kubica w poprzedniej kolejce popisał się dubletem, a teraz zapisał na swoje konto efektowną bramkę. W drugiej połowie niewiele się już działo i wynik ustalony w pierwszej części nie uległ zmianie. Bruk-Bet Termalica rozbił rywala i w efektownym stylu potwierdził awans do PKO Ekstraklasy. Spójrzmy na wszystkie wyniki 33. serii gier. W niej efektowne zwycięstwa odniosły ekipy Wisły Kraków i Bruk-Bet Termaliki Nieciecza, a ponadto wygrane zanotowały ŁKS, Znicz Pruszków i Warta Poznań. Do remisów doszło w Głogowie, w Łęcznej, w hitowym starciu w Gdyni, a także w kluczowej batalii w kontekście walki o utrzymanie w Kołobrzegu. W tabeli w górnej części stawki poznaliśmy wszystkie najważniejsze rozstrzygnięcia. Do Arki Gdynia dołączyła drużyna Bruk-Bet Termaliki Nieciecza i to te dwie ekipy zagrają w przyszłym sezonie w PKO Ekstraklasie. O trzecie miejsce premiowane awansem w barażach powalczą Wisła Płock, Wisła Kraków, Miedź Legnica i Polonia Warszawa.
W dole tabeli wciąż nie poznaliśmy jeszcze trzeciego spadkowicza. Szansę na utrzymanie wciąż podtrzymuje Pogoń Siedlce, natomiast siedlczanie potencjalnie mogą zamienić się miejscami tylko z Kotwicą Kołobrzeg. W klasyfikacji strzelców na kolejkę przed końcem różnica pomiędzy liderującym Angelem Rodado a drugim w stawce Łukaszem Zjawińskim wynosi jedną bramkę. Na trzeciej pozycji z 16 bramkami plasuje się Daniel Stanslik. Zerknijmy na zestaw par ostatniej kolejki Betclic pierwszej ligi. Mecze 34. serii zostaną rozegrane równolegle, a rozpoczną się one w niedzielę 25 maja o godzinie 17:30. W ten sposób wielkimi krokami zbliżamy się do końca sezonu zasadniczego Betclic pierwszej ligi. Nie zapomnijcie o subskrypcji naszego kanału i do usłyszenia już wkrótce.